Compsognathus. Whew, it's a big name for little guys.
Yeah, they'd swarm you.
Did you see that in a movie too?
Actually, yeah. But a different one. See, there's a sequel. Wasn't as good, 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 wasn't as good.
Wiecie co, jeden rebirth na rok zdecydowanie mi wystarczy. A gdyby tak zamiast kolejnego biletu kinowego przeznaczyć dwie dyszki na coś stworzonego z pasji do dinozaurów? O, to się nada. Też czasem tak macie, że pomiędzy tymi poważnymi i krwawymi produkcjami macie ochotę na coś lżejszego? Idealnie w mój nastrój ostatnio wstrzelił się tytuł, który to miałem na oku od ładnych paru lat. Wydany w 2020 roku Parkasaurus to dzieło dwójki osób, Chrisa i Majurana. Ten pierwszy najlepiej zresztą wyjaśnił w wywiadzie, czym jest ich debiutanckie dzieło. Pomysł na grę został zainspirowany papierową wersją gry Dino Tycoon stworzonej przez żonę Majurana. To nas pobudziło, ponieważ Majuran i ja jesteśmy wielkimi fanami gier typu Tycoon i builderów. Zaczęliśmy od wczesnych prototypów i pomysły wskoczyły na swoje miejsce. To była nasza pierwsza gra i nauczyliśmy się tak wiele. Jeśli więc pamiętacie z dawnych czasów takie klasyki pokroju cyklu Roller Coaster Tycoon, macie już w głowie dobre wyobrażenie, na jakich fundamentach Parkasaurus został zbudowany. Otwieramy więc nasz park, w którym to główną atrakcją są specjalistycznie hodowane dinozaury. Staramy się, by całe przedsięwzięcie spinało się finansowo, dbając o wyżywienie i zainteresowanie klientów, którzy chętnie opróżniają swoje portfele. Całość nie jest przy tym bezwzględnym, niezwykle skomplikowanym ekonomicznym wyzwaniem dla weteranów, a raczej przyjazną, uśmiechniętą buzią, zachęcając do zrelaksowania się przy spokojnej rozbudowie parku. Nie musimy panicznie obawiać się ucieczki i potencjalnej masakry wywołanej agresywnymi jaszczurami. Kary są tu praktycznie nieistniejące, a ewentualny finansowy dołek błyskawicznie da się tu odrobić, maksymalnie podwyższając ceny biletów. Albo ceny wszystkiego, bo po prawdzie zachwyconej klienteli wszystko jedno. Ciekawy jest tu sposób zdobywania dobrowolnych dotacji, bowiem kluczową kwestią jest postawienie pojemników na pieniądze przy wybiegach. Dinozaury zarabiają na siebie trochę jak uliczne grajki. A choć nie dostają skrzypiec, to możemy zwiększyć ich atrakcyjność za pomocą różnych czapek i kapeluszy.
It's called a hatasaur.
Poza polepszaniem samych statystyk mogą też zmienić płeć danego dinusia, co jest w sumie praktyczne w sytuacji, gdy mamy na przykład dwie samice stegozaura, a chcielibyśmy zobaczyć na wybiegu trzeciego małego. Dinusie generalnie są tu pocieszne, kolorowe i urocze, swoimi wyłupiastymi oczami przypominając raczej pierwszą formę Shingodzilli, a nie krwiożercze bestie. Dzięki temu nawet po zainstalowaniu fanowskiego moda na bardziej realistyczne umaszczenie inspirowane filmem Spielberga zachowują swój przyjazny charakter.
Cała oprawa graficzna na silniku Unity jest bardzo przyjemna dla oka, bo choć ma w sobie tę charakterystyczną prostotę i taniość niektórych modeli, to idiotyczne proporcje niektórych obiektów dodają jedynie całości uroku. Zmieniające się pory roku, wyrazista kolorystyka i czytelny widok plansz z góry składają się na przemyślaną wizualnie produkcję. Nawet ludzie, którzy animowani są raczej marnie, potrafili mnie rozbawić chociażby tym, że sprzedają jedzenie obrażeni plecami. A sami widzicie, że nie zabrakło tu obowiązkowej możliwości samodzielnego przejścia się po własnym parku, mogąc z bliska podziwiać swoich podopiecznych i architektoniczne popisy. Możemy też wziąć udział w łapaniu uciekinierów, zmieniając na moment grę w strzelankę z nielimitowaną amunicją. Prostota i przystępność górą. Złożoności dodaje nieco konieczność zadbania o stan i zdrowie zwierzaków, które w zależności od swojej grupy preferują odpowiednio dostosowane biomy. Inne warunki występują przecież na pustyni, a zupełnie co innego zobaczymy w tajdze. Roślinki, kamienie, nawet ukształtowanie terenu i poziom nawodnienia – wszystko ma wpływ na aktualny stan gadzich mieszkańców. Naprawdę fajny jest współczynnik prywatności, o którą należy zadbać, by zwierzę nie męczyło się od zbyt dużej ilości obserwujących je naraz. Wybiegi muszą więc być równie przestrzenne, wytrzymałe, jak i odpowiednio osłonięte. Przydatna do tego jest jeszcze wysoka trawa, raj prehistorycznych introwertyków. Dla tych bardziej imprezowych są za to zabawki, od sztangi aż po przeróżne piłki. Uwielbiam, jak głupio to wygląda. Ciekawa jest jeszcze kwestia odblokowywania nowych gatunków. Wymagane są do tego klejnoty, punkty nauki i serduszka. Kamienie szlachetne możemy zamówić wygodnie w sklepie, podobnie jak dostawy świeżego jedzenia dla naszych podopiecznych, którzy zadowoleni generują nam na koniec każdego dnia odpowiednią ilość serc. Za punkty nauki odpowiadają z kolei zatrudnieni przez nas naukowcy, których odsyłamy do specjalistycznego laboratorium. Początkowo idzie im to niezwykle opornie, ale każdy pracownik parku może poprawić swoje statystyki, polepszając swoje umiejętności w specjalnej placówce. Naszym zadaniem jest więc regularna rotacja naukowcami, by w miarę szybko móc też odblokowywać kolejne drzewka rozwoju parku z lepszymi przedmiotami, roślinami i budynkami. Konkretne rodzaje dinozaurów wymagają też bazy danych DNA, które dostępne są w konkretnych skamielinach. Potem musimy wysyłać ekspedycje, które za dopłatą mogą zebrać zdobycze automatycznie, ale bardziej opłaca się osobiście przeznaczyć chwilę na pomysłową, nawet jak całkiem prostą minigrę z odkopywaniem śladów, czaszek i bonusowych zasobów. Parkasaurus oferuje sandboxowy tryb dowolny, gdzie możemy konfigurować daną mapę pod nasze widzimisię na nielimitowanych funduszach, a także rozbudowaną kampanię z szeregiem różnorodnych misji.
Niektóre skupiają się na wyleczeniu zakażonych zwierzaków, jeszcze inne wymuszają od nas zarobienia pokaźnej ilości forsy w określony sposób. Jedna dzieje się nawet na Księżycu. Każda plansza oferuje nieco inne widoki i wyzwania, a kiedy już wprawimy w ruch ładnie naoliwioną machinę, możemy zrelaksować się zwiedzaniem, gdy potrzebne do dalszego progresu zasoby same odblokowują się w tle. Taka to radosna gra, której ukończenie zajęło mi nieco ponad 12 godzin. Nie jest to oczywiście produkcja wymuskana w każdym calu. Polska wersja językowa niestety to żenada, patrząc po samej nieprawidłowej czcionce. Czasem interfejs potrafi zwariować, goście wykazują pewne skłonności w notorycznym wchodzeniu do śmietników, drzewka rozwoju są dziwnie pogmatwane, a łapanie pracowników myszką jest nieco nieprecyzyjne. Manipulowanie geometrią przestrzeni też bywa nieco upierdliwe, podobnie wyliczanie, ile dany wybieg będzie posiadał metrów kwadratowych, przez co budowanie odbywa się tu często na czuja. Osoby szukające wyzywającego, podkręconego wyzwania nie znajdą tu wiele dla siebie, ale jeśli tak jak ja pamiętacie takiego starocia jak Dino Island i też denerwowało was, jak źle zaprojektowana, ograniczona i koślawa w każdym calu była tamta produkcja, to Parkasaurus może okazać się nową retroaktywną grą dzieciństwa. Lepszą od tego badziewia pod każdym względem. A jak będzie wam mało, to są jeszcze dostępne dodatki z megafauną Pleistocenu, a także gadami morskimi. Ja zadowoliłem się podstawką. Nie wiem co prawda, jak może się takiego rodzaju gra sprawdzać na Switchu, ale na PC-cie Parkasaurus okazał się przemiłą niespodzianką. Jest to naprawdę dobra alternatywa, jeśli akurat nie jesteście w humorze na coś z Jurassic World w tytule, a stęskniliście się za cyfrowymi dinusiami na waszym ekranie.
<clears throat> Oh, hello. Sorry, the dinosaurs are busy right now.
What are you doing?
Oh, wait. One of the dinosaurs is here. Joel, it's for you.
Very funny.